Czwartek, dwudziestego października. Anna Urbańczyk, witam serdecznie w kolejnym wydaniu programu Kulturalny Donosiciel. Jak już wspomniałam w poprzednim, jesień w Rybniku nigdy nie jest nudna. Jesteśmy praktycznie na półmetku Rybnickich Dni Literatury, a za pasem mamy kolejne wielkie artystyczne wydarzenie – Rybnicką Jesień Kabaretową. Na razie zapraszamy do obejrzenia relacji z tego, co już za nami. Za nami trwające cztery dni dziesiąte Boguszowickie Dni Młodych. Perełką na jubileuszowym torcie był oczywiście koncert finałowy w niedzielę szesnastego października, który upłynął w rytmach hip-hopu. Na scenie D K Boguszowice można było zobaczyć ciekawych rybnickich artystów i zespoły, między innymi już dobrze znaną publiczności formację Pomau. jedenastu muzyków, którzy pracują właśnie nad pierwszą płytą. Zapytaliśmy więc, jak w takim dużym gronie tworzy się muzykę.
No, nie można powiedzieć, że to są to ludzie wybitnie inteligentni i uzdolnieni, dlatego po prostu no, starcia są. No, każdy, każdy jest, każdy ma swoje racje, i, ale to dobrze wpływa na muzykę. Jest to do, dobry proces twórczy, wydaje mi się.
Pomau pracuje nad pierwszą płytą. Po jej wydaniu jest natomiast inny popularny rybnicki artysta, Bartosz Medyński, czyli Metrowy. Jak widzimy, pod sceną zgromadził się już tłum wiernych fanów. Jako że utwory z pierwszej płyty są im doskonale znane, niedługo będą uczyć się nowych.
Pracuję nad płytą z Rufiokiem, ze Skorupem, gościnnie z Buniem, który dzisiaj ze mną grał. Projekt roboczo się nazywa Kosmos. W przyszłym roku, pewnie będzie jakoś na początku roku.
Najbardziej oczekiwaną gwiazdą wieczoru był oczywiście O S T R, artysta uznawany za jednego z najlepszych polskich tekściarzy, laureat wielu nagród krajowych i międzynarodowych.
Co to za miasto? Co to za miasto?
Niestety, Ostry z przyczyn, które rozumiemy i szanujemy, nie zgodził się na udzielenie nam wywiadu. Jak nam jednak zdradził w prywatnej rozmowie, jego plany na przyszłość nie są związane z kolejną płytą, ale z powiększeniem rodziny. Trzymamy więc kciuki za powodzenie, wspominając koncert, na który naprawdę warto było przyjść. Jesteśmy w zasadzie na półmetku Rybnickich Dni Literatury. Sporo wydarzeń przed nami, ale są też takie, które już za nami. I to zarówno w bibliotece, jak i na deskach Teatru Ziemi Rybnickiej. Jednym z ważniejszych wydarzeń czytelniczych było na pewno spotkanie z Małgorzatą Gutowską-Adamczyk, pisarką, scenarzystką filmową i dziennikarką. Autorka poczytnej serii Cukiernia pod Amorem rozmawiała z czytelniczkami o swoich bohaterach i procesie twórczym. Nam natomiast zdradziła pomysły na następną powieść.
Następna książka też pozostaje w kręgu cukierni, jeśli tak można powiedzieć, ponieważ jedną z bohaterek wyjmuję z cukierni i przyglądam się jej bliżej, ale czytelnicy niech poszukają materiałów na ten temat i niech sami dociekną, o kogo chodzi.
W bibliotece dyskutowano o literaturze, natomiast w Rybnickim Centrum Kultury literaturę oglądano. W wydaniu najlepszym, bo Krystyny Jandy. Aktorka zaprezentowała na scenie monodram w reżyserii Magdy Umer na podstawie opowiadania Agnieszki Osieckiej Biała bluzka. Do spektaklu artystka wróciła po ponad dwudziestu latach. Zapytaliśmy więc, jak zmieniła się jej bohaterka.
To była młoda dziewczyna, śpiewałam inne piosenki, śpiewałam piosenkę Komu urodzić mam weselne dzieci. No dzisiaj już nie mam zamiaru rodzić. Wszystko jest, cała ta historia jest jakby w cudzysłów wzięta.
Snuta przez aktorkę opowieść dziewczyny półchorej psychicznie osadzona jest w czasach stanu wojennego. Krystyna Janda przedstawiła na scenie nie tylko trudną historię miłości, ale także skomplikowane dzieje naszego narodu.
Jest to świetna rola do zagrania, pewien charakter do narysowania i ja staram się to robić, natomiast trzeba wszystko wyważyć, czy grać tylko charakter, czy jednocześnie grać w szerszą opowieść o Polsce.
O kunszcie aktorskim Krystyny Jandy powiedziano już wiele. Również w tym spektaklu aktorka nakreśliła postać pełną sprzeczności i emocji, wywołując wśród publiczności zarówno salwy śmiechu, jak i łzy wzruszenia.
No ale Chris, no wiesz, jaki jest mój stosunek do szminki na zębach? Potworny, potwornie histeryczny. Na tę paszczękę w ogóle patrzeć nie mogłam. Jeszcze to zaczęła bułkę pożerać, paszczą czerwoną poruszać. Nie no, słuchaj. Są pewne granice tolerancji, nie?
To, co mieliśmy okazję zobaczyć w relacjach, to dopiero namiastka tego, co przed nami. Dla naszych widzów znowu mamy zaproszenia na najciekawsze imprezy. Oglądajcie więc uważnie zapowiedzi.
Dziesiąta edycja festiwalu RePeFeNe już rozkręciła się na dobre, a przed nami jeszcze szereg atrakcji. I tak, w piątek dwudziestego pierwszego października o godzinie siedemnastej zapraszam wszystkich do Domu Kultury w Rybniku Chwałowicach. Odbędzie się pierwszy blok filmów konkursowych w kategoriach fabuła, dokument, eksperyment. pięć godzin naprawdę ciekawych filmów przed nami. W sobotę dwudziestego drugiego października o godzinie dziesiątej trzydzieści znany operator filmowy Andrzej Ramlau, chociażby z takich filmów znanych jak trzynasty Posterunek, czy też Lalka, czy Nie ma róży bez ognia, czy Nie ma mocnych, poprowadzi warsztaty operatorskie, także bardzo Państwa serdecznie nie zapraszam. Natomiast o godzinie piętnastej zaczynamy drugi blok filmów konkursowych w kategoriach fabuła i dokument, również atrakcje filmowe przed nami. O dwudziestej pierwszej trzydzieści w pubie Paleta w sobotę zapraszamy na afterparty i na koncert świetnego zespołu Kumka Olik.
Cześć, jesteśmy Kumka Olik. dwudziestego drugiego października gramy w klubie Paleta w Rybniku. Start dwudziesta pierwsza trzydzieści, zapraszamy wszystkich, zwłaszcza jeśli lubicie gitarowe grania, jak chcecie posłuchać naszej nowej płyty na żywo, to to jest najlepsza okazja, bo w Rybniku dawno nas nie było i pewnie nieprędko wrócimy.
Boję się, że w nowym mieście nie znajdziemy się wśród przechodniów obcych jak turyści. Nie poznamy się. Boję się, że w nowym mieście nie znajdziemy się Wśród przegapił obcych jak turyści nie poznamy się.
W niedzielę dwudziestego trzeciego października zapraszamy na ogłoszenie wyników o godzinie siedemnastej, e, pokazy filmów nagrodzonych, natomiast o godzi-, o godzinie dziewiętnastej odbędzie się premiera najnowszego filmu Eugeniusza Klucznioka Powołanie. Zapraszam Państwa serdecznie, szczegóły na stronie w w w kropka repefene kropka p l.
Rybnickie Dni Literatury trwają już w najlepsze. Przypominamy, że jutro w Rybnickim Centrum Kultury koncert Michała Bajora, a w sobotę Frak and Roll, najnowszy program kabaretu Grupa Mozarta. Reszta zapowiedzi w materiale.
Zapraszam Państwa serdecznie na spotkanie ze słoweńskim pisarzem współczesnym Vlado Žabotem. W ramach Dni Literatury Rybnickiej spotkanie to odbędzie się w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej o godzinie siedemnastej dwudziestego pierwszego października. Serdecznie Państwa zapraszam, gdyż to będzie wyjątkowa wizyta słoweńskiego pisarza w Polsce. Na ten moment jest właśnie tłumaczona jego najnowsza książka Plemię Jastrzębiowe, które tłumaczy pani doktor Regina Wojtoń z Bielskiej Uczelni. Zapraszam Państwa serdecznie. Tego wieczoru będą Państwo mogli zobaczyć wspaniałe slajdowiska z krajobrazami Słowenii. Posłuchamy fragmentów książki oraz będziemy mogli zapytać samego pisarza o to, co nas najbardziej interesuje. Zapraszamy.
Od kilku dni na parterze biblioteki przy ulicy Szafranka siedem prezentowana jest wystawa, która nosi tytuł Miłość i wojna, czyli Gwiezdne Wojny, Władca Pierścieni i Japonia w kulturze, literaturze i filmie. dwudziestego drugiego października zapraszamy Państwa na fantastyczny finał, podczas którego główni inicjatorzy tej wystawy, czyli Akademia Fantastyki Jedi Takeda, zaprezentuje nam pokazy walk japońskich i średniowiecznych, pokazy kaligrafii japońskiej, turnieje rycerskie i wiele innych atrakcji. Wszystkich miłośników trzech światów, światów Gwiezdnych Wojen, światów Władcy Pierścieni i światów samurajów japońskich serdecznie zapraszamy. Po prezentacji Akademii w sobotę o godzinie szesnastej zapraszamy Państwa na spotkanie z autorem Tomaszem Kołodziejczakiem, autorem nowoczesnej social fiction, science fiction i space opery.
Zapraszam Państwa serdecznie na projekt muzyczno-taneczny pod tytułem To nie koniec świata, zorganizowany z okazji setnej rocznicy urodzin Czesława Miłosza. Projekt ten odbędzie się z okazji Rybnickich Dni Literatury w nietypowym miejscu, w Focus Mall Rybnik, dwudziestego trzeciego października o godzinie dwudziestej pierwszej. Zapraszam Państwa serdecznie. Muzykę stworzyli muzycy zespołu Zawiało Folk Free Music, a zatańczą dla Państwa artyści studio tanecznego Vivero.
Rozglądając się, widziałem Niebieskie morze i
Czołem, śpiewająco z rynku wita Was Bartek Szryt, zespół Dash Channel. Eee, nie słyszycie tego, co ja słyszę. Ja słyszę alarm, wy słyszycie naszą muzykę, e, a ten alarm, który ja słyszę, zwiastuje sobotnią imprezę w White Monkey na ulicy Kościuszki. To jest dwudziestego drugiego października od godziny dziewiętnastej. E, duża ilość przepysznych herbat, mniejsza ilość przepysznych kaw, e, dużo przesmacznego dymu z fajek wodnych i to wszystko jeszcze będzie udekorowane naszą muzyką w wersji akustycznej. Dodatkowo chcemy zrobić z tego mini M T V Unplugged z dużą ilością świec, żeby po prostu było magicznie. Chcemy Was zaczarować. Rozmawialiśmy tutaj przed chwilą, że tak naprawdę nie macie wyboru co do imprezy w najbliższą sobotę, bo jedyny słuszny wybór to White Monkey, koncert zespołu Dash Channel, dużo magii. No nic, no wpadajcie. Do zobaczenia, hej!
Cześć, tu Szymon Bartkowiak z zespołu The October Leaves. Serdecznie zapraszam na nasz najbliższy koncert promujący naszą debiutancką płytę, która ukaże się dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Sobota dwudziestego drugiego października, godzina dwudziesta, Tyskie Pub. Bądźcie z nami.
Witam serdecznie. Chcielibyśmy zaprosić wszystkich tym razem na koncert Fisza i Amade, który odbędzie się dwudziestego siódmego października w Kulturalnym Klubie. Bracia Waglewscy, inaczej znani jako Fisz i Amade, są synami znanego Wojtka Waglewskiego, wokalisty W W. I tym też są dla hip-hopu, czym Wojtek Waglewski dla muzyki rozrywkowej, także uczta muzyczna zapowiada się wspaniała. Tym razem występują nie jako tworzywo sztuczne, lecz jako trio z D J-em Epromem. Jest to najwyższej klasy światowy D J, który był dwa razy mistrzem Polski i dwa razy mistrzem Europy w D J-ingu, także zapowiada się wspaniałe widowisko.
Chłopaki w klasie śnili o tobie, mieli niezłe osiągi sportowe.
Bilety w cenie trzydziestu złotych, zapraszamy od godziny dziewiętnastej.
Wygrali turniej klas w nogę, śnili o najdłuższych nogach w szkole. Ja kończyłem na ławce rezerwowych, starałem się, by wstydu nie narobić. Pan od W F u, brzuszek wydatni, podglądał cię w damskiej przebieralni.
Święto kabaretu rozpoczyna się już za tydzień w czwartek, a to za sprawą szesnastej Rybnickiej Jesieni Kabaretowej Ryjek. Jak co roku bilety rozeszły się błyskawicznie. Tym razem zniknęły w sprzedaży internetowej w ciągu dziesięciu minut. My przygotowaliśmy dla Was podwójne zaproszenia na poszczególne wydarzenia.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na szesnastą Rybnicką Jesień Kabaretową, która jak zwykle odbędzie się w Klubie Energetyka i w Teatrze Ziemi Rybnickiej. Impreza będzie trwała pięć dni. Rozpoczynamy w Klubie Energetyka w czwartek. Jak zwykle odbędzie się Mały Ryjek, a później będą Państwo mieli okazję bawić się przy kabarecie Neonówka i zespoła, zespole Żarówka. Mały Ryjek to nowa rzecz, ale już istniejąca na Rybnickiej Jesieni Kabaretowej od kilku lat. W tym roku wystąpią kabarety jak zwykle z całej Polski, młode, obiecujące. Natomiast z Rybnika pojawi się kabaret chwilowo Kaloryfer. W piątek rozpoczynamy konkurs główny Rybnickiej Jesieni Kabaretowej. W konkursie jak zwykle wystąpi osiem kabaretów. Dzień zakończy konkurs satyryków. Weźmie w nim udział czterech satyryków młodego pokolenia i ta konkurencja nazywa się One Ray Show. Z kolei w sobotę druga część konkursu i po konkursie zapraszamy na dwa konkursy o melodyjną nagrodę Artura i złotą kasetę. Natomiast w niedzielę przenosimy się do Teatru Ziemi Rybnickiej. To znowuż tak jak zwykle związane jest z realizacją telewizyjną, do czego potrzebna jest duża sala. Tutaj pojawią się wszystkie kabarety, które najciekawiej zaprezentują się podczas konkursu i dołączy tutaj Piotr Bałtroczyk oraz kabaret Ani Mrumru. Zupełną nowością jest to, że Rybnicka Jesień nie zakończy się w niedzielę, jak to zwykle bywało, ale będzie również odbywać się w poniedziałek, ponieważ w Teatrze Ziemi Rybnickiej młodzi panowie, którzy niedawno mieli swoją premierę nowego programu kabaretowego, będą nagrywali płytę D V D. Do nagrania tej płyty, oprócz tych wszystkich kabaretów, które zaprezentują się we wcześniejszych dniach Rybnickiej Jesieni Kabaretowej, dojdzie jeszcze Cezary Pazura jako gość specjalny.
What? Kategoryczne no! Fuck the Polish! Fuck you! Fuck you! Fuck you very much! Fajni ci Anglicy, pomachają kulturalnie.
To już wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym programie. I jak zwykle zachęcam do udziału w imprezach, bo nie ma nic lepszego na jesienną handrę niż dobry koncert czy spektakl, a już na pewno kabaret.